Witamy na pierwszym dniu Archifestu, czyli Dniach Archiwów Społecznych. To już druga odsłona tego wydarzenia organizowanego przez Centrum Archiwistyki Społecznej, do której my jako Cyfrowe Archiwum Ziemi Chrzanowskiej przy Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie dołączamy po raz kolejny. Archifest trwa przez cztery dni. Dzisiaj od godziny jedenastej do szesnastej można zajrzeć do nas na stoisko na Placu Tysiąclecia. Na stoisku pokazywane są zdjęcia archiwalne. Można je przeglądać na wieszaczku. To są zdjęcia, które często przedstawiają budynki, miejsca, obiekty, które już dawno nie ma na planie Chrzanowa. Na zdjęciach zobaczymy Plac Tysiąclecia, na którym jesteśmy. Zobaczymy też bożnicę, która stała tutaj koło Domu Kultury. Zobaczymy także zabudowania ulicy Krakowskiej, których dawno już nie ma, lata świetności piekarni Liszków. Poza tym można też zobaczyć bramę stadionu Fabloku. Można było pobrać także katalogi regionalne, wydawnictwa biblioteczne, w których znajdują się zdjęcia archiwalne pozyskiwane przez nasze archiwum. Poza tym można pobawić się i ułożyć puzzle zmontowane na podstawie oryginalnych fotografii archiwalnych. Chętnie też porozmawiamy o tym, jak zadbać o swoje cyfrowe archiwum, uporządkować zdjęcia. Zapraszamy tutaj osoby niezależnie od wieku. Chcielibyśmy pokazać historię Chrzanowa i osobom młodszym i zachęcić do tego, żeby też próbowały na własną rękę ją odkrywać i żeby zainteresowały się tutaj tematem. Chcemy o tym opowiedzieć. I zapraszamy też osoby starsze, które same mogą posiadać takie zdjęcia archiwalne. I też gorąco zachęcamy, żeby nie pozbywać się wszelkiego rodzaju starych zdjęć albumów, tylko przyjść z nimi do biblioteki, do działu informacji multimediów. Tam można takie materiały nam przekazać albo wypożyczyć do skanowania i wtedy takie materiały mogą stać się częścią Cyfrowego Archiwum Ziemi Chrzanowskiej. Na warsztatach będzie można się dowiedzieć, z jakich źródeł w internecie korzystać, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o swojej rodzinie, jak poszerzyć zakres poszukiwań, z jakich baz można korzystać. Więc jeżeli ktoś dopiero zaczyna i zastanawia się, do kogo napisać, gdzie poszukiwać informacji, co jeszcze można zrobić i ogólnie jak prowadzić swoją pracę, to właśnie te warsztaty są skierowane do takich osób. Spacer po zebraniu się grupy w miejscu zbiórki będzie szedł trasą ustaloną przez osobę prowadzącą i podczas spaceru Mariusz Paziora będzie pokazywał na zdjęciach poszczególne obiekty, które napotkają spacerowicze na swojej trasie. Będzie o nich opowiadał, więc będą krótkie postoje po drodze, podczas których będzie można się też porozmawiać, zastanowić. Nasze archiwum, Cyfrowe Archiwum Ziemi Chrzanowskiej istnieje już od dwa tysiące jedenastego roku. Jest prowadzone w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie. Cały czas dostajemy nowe materiały i od osób prywatnych, i od instytucji związanych tutaj z naszym regionem.
Bardzo nas to cieszy, materiał się cały czas powiększa i zapraszamy, żeby pomóc nam to współtworzyć, bo naprawdę chcemy zachować takie elementy, które łatwo ulegają zniszczeniu, a zeskanowanie to jest bardzo prosty, prosta metoda, żeby zachować dokumenty i zdjęcia przed zniszczeniem.